Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pomimo marca, to już prawie końcówka chyba okresu zimowego, przynajmniej teoretycznie, a w praktyce, jak sami możecie zobaczyć, deszcz, śnieg i w dalszym ciągu ujemne temperatury. Czy to oznacza, że pojazdami kempingowymi nie można się wówczas poruszać? Oczywiście, że jest to nieprawda. Te pojazdy są stworzone do całorocznego karawaningu, ale żeby on był przyjemny, bezpieczny i naprawdę komfortowy, warto zadbać o kilka detali, kilka akcesoriów, a niektórych nawet rzeczy bardzo potrzebnych, by móc komfortowo wypoczywać w kamperze przez cały rok. I dzisiaj zapraszam Was naprawdę na krótki materiał pokazujący, co warto do kampera włożyć, założyć, by właśnie podróżować nim przez cały rok. A bazujemy, słuchajcie, na wypożyczalni Coco Camper i ich Benimarze. Ten samochód naprawdę jest stworzony do całorocznych wojaży, ale sama wypożyczalnia Coco dorzuca bardzo dużo na pokład akcesoriów, które sprawiają, że ten pobyt jest po prostu przyjemniejszy. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału i zaczynamy, startujemy, zapraszam. Absolutną podstawą przy podróżowaniu przez cały rok pojazdem kempingowym są oczywiście porządne opony zimowe. I tutaj często pytacie, czy na przykład można je zastąpić oponami wielosezonowymi. Moim zdaniem opony wielosezonowe to jest bardzo fajne rozwiązanie. Sam w jednym ze swoich samochodów mam właśnie takie założone opony całoroczne, świetnie się sprawdzają. No ale tutaj mamy do czynienia z bardzo dużym pojazdem, ważącym nierzadko 3,5 tony, a nawet więcej. Jeżeli chcecie mieć naprawdę duże bezpieczeństwo jazdy, dużą stabilność prowadzenia takiego pojazdu kempingowego i też pewność, że wyjedziecie z większości zaśnieżonych dróg czy pól kempingowych, to oczywiście musicie zainwestować w dwa komplety opon letnich i zimowych. Zadbajcie też o to, żeby te opony zimowe były naprawdę konkretne. Nie warto na oponach oszczędzać. Pamiętajcie, że cała ta konstrukcja warta nierzadko prawie pół miliona złotych styka się z jezdnią właściwie w 4 punktach wielkości tak naprawdę koperty. Więc czy warto oszczędzać? No oczywiście, że nie warto. Zdradzę Wam też sekret, dlaczego większość wypożyczalni w Polsce nie wynajmuje swoich kamperów w trakcie sezonu zimowego, bo po prostu nie mają do nich opon zimowych, które oczywiście swoje kosztują, no ale chyba warto zainwestować, by korzystać z kampera przez cały rok. Niestety, moi drodzy, nawet najlepsze opony zimowe czasami po prostu nie pomogą w wyjeździe z kopnego śniegu, ze śliskiego terenu, z terenu, w którym na przykład utworzył się lód i dopiero na niego spadła warstwa śniegu, no i wtedy musimy użyć sobie, moi drodzy, czegoś takiego. Tutaj wypożyczalnia Coco Camper Dorzucam nam na pokład łańcuchy. Łańcuchy śniegowe moim zdaniem powinny być obowiązkowym wyposażeniem każdego pojazdu kempingowego. Zarówno jeżeli podróżujecie kamperem, jak i ciągniecie przyczepę swoim holownikiem. Tam do samochodu też musicie odpowiednie sobie łańcuchy zastosować. Nawet w tym konkretnym egzemplarzu podczas tego testu te łańcuchy się przydały, co możecie zobaczyć teraz w krótkim materiale wideo. I powiem Wam, że z perspektywy czasu ja już przestałem kopać saperką, pchać samochód kempingowy, podsypywać, podkładać coś pod koła. Lepiej szybko nauczyć się zakładać łańcuchy śniegowe i po prostu w zaledwie, nie wiem, 10-15 minut po prostu wyjechać z miejsca, w którym utknęliście. Ale żeby to zrobić, moi drodzy, warto sobie takie coś przyswoić jeszcze przed wyjazdem. Co to jest? Oczywiście instrukcja zakładania i zdejmowania łańcuchów śniegowych. Dlaczego warto, moi drodzy? Bo zawsze łańcuchy zakładacie w momencie, kiedy już coś się wydarzyło. Oczywiście tak nie powinniśmy robić. Powinniśmy my jako kierowcy przewidywać trasę, zobaczyć, że hej, tam możemy mieć uślizg, tam możemy się zakopać, więc już teraz założę moje łańcuchy śniegowe, <laughs> ale niestety praktyka jest często taka, że myślimy, damy radę, a potem się okazuje, że niestety ten nasz samochodzik biedny kempingowy rady nie dał. Więc warto sobie instrukcję przyswoić jeszcze przed wyjazdem, a najlepiej potrenować na sucho zakładanie łańcuchów śniegowych. To nie jest naprawdę trudna sztuka, a w momencie, kiedy kilka razy je zepniecie i rozepniecie, naprawdę życie staje się prostsze. Łańcuchy. Jakie wybrać łańcuchy, moi drodzy? Tu są takie łańcuchy dla, można by powiedzieć, laików, czyli samo napinające się. One są bardzo fajne, bardzo szybko się je nakłada, bardzo sprawnie, natomiast mają jedną wadę, nie są do końca wytrzymałe. W momencie, kiedy naprawdę już się zakopiecie albo widzicie przed sobą bardzo trudny odcinek drogi, to jednak warto kupić łańcuchy nieco większe, zwłaszcza jeżeli poruszacie się kamperem powyżej 3,5 tony <laughs> albo wiecie, że wasz kamper jest przeważony. Umówmy się, teoria teorią, ale praktyka jest taka, że jeżeli wiecie, że wasz pojazd jest przeważony, zainwestujcie w lepsze łańcuchy z grubszym okiem i najlepiej łańcuchy najazdowe. Ich zakładanie jest dość skomplikowane, zaznaczam, dość skomplikowane, natomiast w nich macie pewność, że absolutnie nic nie ma prawa się tam zerwać i wszystko sprawi, że po prostu z tego kopnego śniegu czy bądź innego poślizgu po prostu wyjedziecie cali, bez uszczerbku na zdrowiu kampera bądź przyczepy kempingowej. Przejdźmy do garażu, czyli drobnych rzeczy, które powinniście tutaj mieć. Absolutną podstawą chyba dla każdego kierowcy jest oczywiście skrobaczka do szyb razem Z taką szczoteczką, dzięki której możecie sobie odśnieżyć Wasz pojazd kempingowy z przodu, z boku, ze wszystkich elementów tam, gdzie po prostu ten śnieg zalega i oczywiście wyskrobać sobie szyby. Chyba nie muszę o tym dużo opowiadać, <laughs> to jest podstawowe wyposażenie każdego kierowcy, nie tylko kampera czy przyczepy kempingowej, który się porusza w warunkach zimowych. Ode mnie protip, zawsze fajnie mieć malutką, drobną zmiotkę z takim, słuchajcie, dodatkową szufelką, ale fajnie również zainwestować w taką standardową, zwykłą zmiotkę, najlepiej na takim sobie długim właśnie pałąku. Dzięki temu możecie dotrzeć gdzieś do trudno dostępnych miejsc, na przykład na markizie albo na dachu, o czym za chwilę. Moi drodzy, warto też pamiętać oczywiście o tym, o szufli. Szufla do śniegu, nie łopata, tylko szufla, chyba mówię poprawnie, pomoże Wam odśnieżyć drogi dojazdowe do kampera z parceli, ale też po prostu w momencie, kiedy zostaniecie zasypani, możecie odśnieżyć swoją parcelę, zrobić sobie jakieś przejście z parceli na przykład do sanitariatów. Bardzo często zdarza się tak, że na polu kempingowym główne drogi dojazdowe są odśnieżone, natomiast odśnieżanie parceli już jest Waszym zadaniem. To wszystko naprawdę waży niewiele i warto sobie na pokład taką szufelkę zabrać. Moi drodzy, co jeszcze? Sięgam do garażu i wyciągam konewkę. Plastikowa konewka, w tym przypadku o pojemności 14 litrów. Wszystko zależy tak naprawdę od Waszych osobistych preferencji. Dlaczego konewka? Przecież mamy zawsze w kamperze albo przyczepie kempingowej wąż do wody. Konewka sprawia, moi drodzy, że zatankujecie wodę wszędzie. Niestety w dalszym ciągu w Polsce, zwłaszcza w Polsce, jest problem z dostępnością wody. Na przykład na niektórych kempingach w ogóle krany są pozamarzane, pozamykane. Często nie macie dostępu do tej wody, gdzieś trzeba po tą wodę iść, więc po pierwsze zadbać o długi wąż ogrodowy do podłączenia wody, o wiele dłuższy niż w przypadku letniego karawaningu i taka dodatkowa konewka. Dla mnie konewka to powinna w ogóle się znaleźć na wyposażeniu kampera czy przyczepy kempingowej, a zwłaszcza kampera na stałe przez cały rok. Z konewką mamy pewność, że nawet na 5 razy taką powiedzmy konewką 20-litrową zatankujemy zbiornik na czystą wodę w takim kamperze, który ma 105 litrów, przypominam, i chociaż mamy tą wodę, a tak jesteśmy w czarnej, wiecie gdzie. Jeszcze jeden temat. Temat bardzo ważny, bo tyczy się bezpieczeństwa. Podobnie jak opony zimowe, podobnie jak łańcuchy, które pomagają Wam wyjechać z poślizgu, podobnie i drabina. Tak, tak, drabina, moi drodzy. Po co nam w ogóle w kamperze czy przyczepie kempingowej drabina? A moi drodzy, właśnie po to, że w momencie, kiedy pada śnieg, Spada on sobie, pada, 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 napada Wam na dach Waszego pojazdu kempingowego, który ma, tak jak w tym przypadku, prawie 3 metry wysokości i nie jesteście w stanie zsunąć nie tylko śniegu, ale przede wszystkim zamarzniętego lodu. W momencie, kiedy ogrzewacie pojazd kempingowy w środku, na niego sobie pada śnieg, pruszy sobie śnieg, powiedzmy całą noc. Niestety tworzy się malutka warstwa, a nawet niekiedy bardzo gruba, lodu na dachu. Tylko za pomocą drabiny jesteście w stanie dotrzeć do tego dachu i po prostu zalegający tam lód i śnieg z niego zgarnąć. Jest to szalenie ważne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo przede wszystkim osób postronnych, którzy poruszają się również razem z Wami po drogach i ulicach. Dlaczego? Zamarznięty śnieg czy lód może spaść za poprzedzającym Wasz auto inny samochód, narobić szkód, uszkodzić szybę, uszkodzić lakier i przede wszystkim grozi za to oczywiście też mandat, o czym się niestety przekonałem. Moja historia jest taka, że w pewnym kamperze, który został mi udostępniony na testy, dzień wcześniej pracownik umył go całego, razem z dachem. Niestety w nocy przyszedł mróz, ta warstwa zalegającej wody zamarzła. Ja ruszyłem, nie sprawdziłem, co się znalazło na dachu i na drodze ekspresowej w momencie, kiedy kamper nabrał prędkości, cały wielki płat lodu odpadł, wbił się w szybę i oczywiście uszkodził pojazd, który poruszał się za mną. Mandat, odszkodowanie, płatność za swoje czyny. Niestety nierozsądny płaci dwa razy i w tym przypadku bardzo się to sprawdziło. Obowiązkowo drabina, być może nie taka, być może ciut mniejsza, być może plastikowa, jakakolwiek, abyście mogli dotrzeć po prostu do dachu i zgarnąć stamtąd zalegający śnieg i lód. Bardzo często też pytacie, no dobrze, ale co w sytuacji, kiedy nie mam zimowej wersji kampera, chcę nim podróżować, co zrobić z wodą szarą? Nie mam podgrzewanego, nie mam izolowanego zbiornika na wodę szarą. Bardzo proste rozwiązanie. Otworzyć zbiornik, moi drodzy. Otwieracie zawór spustowy do zbiornika z szarą wodą. Pod ten sobie zawór stawiacie, a ja mam tutaj takie, a Wy możecie mieć jakiekolwiek inne, większe, mniejsze, plastikowe, może to nie być wiadro, może być to jakikolwiek inny pojemnik i po prostu szara woda spływa do tego pojemnika. Do tego pojemnika możecie dosypać, nie wiem, soli, denaturatu, spirytusu, cokolwiek, co sprawi, że Wam tam ta woda nie zamarznie i wtedy co jakiś czas ten pojemnik spod kampera czy przyczepy kempingowej po prostu opróżniacie i wyrzucacie sobie to Nic Wam nie zamarznie, gwarantuję. Co w sytuacji, kiedy nie macie wersji zimowej kampera? Co z instalacją wodną w środku? Zasada jest bardzo prosta. Na początku wchodzicie do pojazdu kempingowego, uruchamiacie ogrzewanie, porządnie nagrzewacie całego kampera czy przyczepę, a dopiero później zalewacie całość wodą. Pamiętajcie, by po powrocie do domu tą wodę dokładnie spuścić, wypróżnić cały układ i najlepiej go też przedmuchać sprężonym powietrzem, sprężareczką i wypychacie wtedy całą wodę z układu, bo pamiętajcie, że gdzieś zamarznięta woda, rozsadzony boiler, uszkodzona instalacja wodna to wydatek od kilku do nawet kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy złotych. Czy warto bać się karawaningu zimowego? Absolutnie nie. Wystarczy zapobiegać, niż potem leczyć i po prostu korzystać z uroków zimy również, tak samo jak i latem. Moi drodzy, dziękuję za dziś. Tak jak mówiłem, krótki materiał wideo pokazujący te chyba najważniejsze akcesoria, które powinniście zabrać ze sobą na zimowy karawaning. Zapraszam do subskrypcji kanału na Biwaku i do zobaczenia wkrótce.